Ten penis sam się ssie. Sonic tutaj jest. I ten penis też. Uhu. Mamma mia. O, fuck. To się ju kameruje. Zaczyna się. A, Bubisoft.
Za maskara przedstawia.
Zagrabili wszystko i zamienili nasz lud w niewolników. To nie było śmieszne.
Roboty w ciał poszukują niewinnych ofiar. A, to AU, to chyba było wciąż.
W całym tym chaosie wysadzili w powietrze serce świata.
World Trade Center!
<laughs>
<laughs> O Jezu.
<laughs>
Czyje to są oczy?
No, to nie poznajesz? To są błogosławione oczy papieża.
Są... O, tak myślałem, że to są oczy Jana Pawła.
Właściwie chyba jedno oko.
No, w sumie tak.
<laughs>
<laughs>
To jest stara gra, chcieli oszczędzić na pamięci.
Ten delikatny wzrok.
Idźmy.
Jest i on.
Jest, jo!
<laughs> O.
Nie.
O. Borys, ty podkładasz pod Jana Pawła?
Siema, Raymanie. Dobrze, że udało ci się uciec. <laughs> Nazywam się Jan Paweł II i będę twoim duchowym przewodnikiem. Widzisz ten kamień obok nas? Tak, ten kamień, gdzie twoi rodzice nas nie zobaczą. To magiczny kamień Ele, który potrafi odczytywać myśli. A ja wiem, o czym ty teraz myślisz, <laughs> głuptasie. A jeżeli nie rozumiesz mojej wskazówki, wciśnij F11. Powtórzę ją jeszcze raz w ten sam sposób i dalej nic nie będziesz rozumiał.
Wow. O, dziękuję za to. Papa, papa, Janie Pawle.
Tylko nic nie mów rodzicom.
No dobra. Idę powiedzieć rodzicom o tym wszystkim.
Wiesz, co mówiłeś o rodzicach?
O, nic, nie Pawle, nie, to ja tylko chciałem zadzwonić do mamy, bałem się.
Pozwolą poznać wszystkie tajemnice tego świata, słodki książę.
O, nawet to, co się dzieje w Watykanie? Nara!
Habemus papam!
Okej, wciskam J, wciskam J! Co? Nie mogę? A, no tak, chwila. Dobra, teraz. Program telewizyjny.
O, przez portal.
O, ja grałem w Portal.
Niezły... No, niezły ten.
O, jeszcze nie.
Niezły crossover.
Mhm. To jest ciekawe, że postanowili go umieścić tak bardzo, że tak powiem, w przyszłości. Jeszcze zanim portal wyszedł, stwierdzili, że dodadzą. O.
Jeszcze zanim twórca Raymana odszedł z Ubisoftu przed oskarżeniami o toksyczne środowisko pracy i molestowanie.
Mhm. Wydaje mi się, że to też było zaplanowane. Stwierdził, że jeżeli ma już odejść, to z przytupem. Ogólnie poproszę o F w czacie dla nieukończonego Raymana 4.
Tak jest.
Dobra. Papież mówi, żebym wykorzystał swój cień i moc helikoptera.
Twój cień i moc helikoptera. Przyjrzyj się tę pajęczynie. Zobaczysz nić połączeń w Watykanie.
O, widzę to!
To nie jest pajęczyna. Nie, o nie!
<laughs>
Nie, papież płynie. To nie jest zwykły papież płynie, to jest dekoracyjny papież płynie.
O nie.
Bądź ostrożny. W okolicy jest wielu policjantów. Pytają o mnie.
<laughs> Jest i on!
Jest Janusz Tracz.
Janusz Tracz, robomorderca. Nie wiem, czy zauważyliście, tak jak w miniaturce trzyma broń w twoim kierunku.
Okej, co ja miałem robić? Mhm. Nie, bo to jest specjalna technika jak w L.A. Noire do łapania mimiki. Wykorzystałem ten sam trik.
Rozumiem. W naszej ziemi, pod tym niebem, Traczem Rayman bije się.
Sprytne.
Można na streamie przeklinać?
Nie.
Dawaj. Najgorsze przekleństwo.
Przy papieżu?
Dupa.
Ale no, nie takie! Jezu!
Jezu, papież słyszy.
Nie mów!
Borys, przestań.
Dupa, dupa, cycki.
Przestań! O.
And you just flipped the switch. <laughs>
O.
Twoje pasywno-agresywne umiejętności grania w tą grę są cudowne.
Dziękuję. <laughs> O. Okej. Bez śmierci. Chwila, teraz. A, bez śmierci. A.
Git good.
Rayman 2 to Dark Souls Raymanów 2. A, fuck.